Cześć i witam, to ja D siedem K K zero. A dzisiaj, jak obiecałem, pokażę mój rekord na starym telefonie. Tylko najpierw muszę go podłączyć. No okej, włączy, podłączyłem go. No i do czego się włącza i wyłącza? Poczekajcie, zrobię przerwę i zobaczę. Słuchajcie, bo ja próbowałem wyjąć baterię, ale sobie przypomniałem, że, że wylałem kiedyś na ten telefon kole. Działał, ale bateria się przykleiła, więc y, nie, nie wyjmę baterii, ale spróbuję coś zrobić. Coś się nie chce włączyć, ale posłuchajcie. Zrobię tak. Słyszycie? Mam nadzieję, że słyszycie, bo nie wiem, co z tym zrobić. Telefon jak telefon, ale chyba nie powinien tak robić. Nie wiem. No, nie wiem. Jeżeli wiecie, co zrobić, to napiszcie w komentarzach, a ja spróbuję coś jeszcze zrobić w następnym odcinku.